Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Przygoda ma napęd 4x4. Zobaczymy, co przygotowali dla mnie dzisiaj instruktorzy i jak sobie z tym poradzę. Offroad przed nami, zapraszam.
Przed pokonaniem wodnej przeprawy należy upewnić się, czy woda nie jest zbyt głęboka, czy na dnie nie ma dziur i kamieni lub pni drzew.
Chciałam założyć kalosze, wziąć patyk i sprawdzić głębokość dna. Czysta, piękna górska woda. Nie wiadomo jak głęboka.
Kiedy upewnimy się, że wszystko jest ok, możemy rozpocząć przeprawę. W Mitsubishi Pajero używamy trybu napędu 4LLC, reduktor oraz obie blokady centralnego i tylnego mechanizmu różnicowego. Automatyczną skrzynię ustawiamy w trybie manualnym. Wrzucamy pierwszy bieg i ruszamy!
Dobra, to go!
Do wody należy wjeżdżać spokojnie, tak aby nie zalać maski samochodu. Należy także ustalić tor jazdy oraz miejsce wyjazdu. Podczas przejazdu należy utrzymywać stałą prędkość. Jak widać, przeprawa może dostarczyć dużo radości. Pamiętajmy jednak o żelaznych zasadach, dzięki którym przeprawa będzie bezpieczna dla kierowcy oraz samochodu. Po pierwsze, rozpoznanie terenu. Po drugie, ustalenie toru jazdy i miejsca wyjazdu. Po trzecie, o wjechaniu do wody tak, by nie zalać maski. Po czwarte, o utrzymaniu stałej prędkości podczas przejazdu. W sytuacji, kiedy podczas przeprawy doszłoby do zatrzymania pracy silnika, w żadnym razie nie należy go uruchamiać. Grozi to bowiem przedostaniem się wody przez tłumik do silnika. Pojazd należy wyciągnąć z wody na wyłączonym silniku. W trakcie przejazdu przez wodę nie wolno przekroczyć dopuszczalnej głębokości brodzenia dla pojazdu, którym się przeprawiamy. Powodzenia! A w następnym odcinku Ania przekona się, co znaczy stromy podjazd.
To ledwo ja tu podchodzę, a co dopiero ten samochód. Sam jedzie.